We don't sleep at night.
Turning you on when the lights go off. Off, off, off. Turning you on when the lights go off.
Cash, cash.
Turning you on when the lights go off.
When the sun goes down, all our sins collide. When the moon comes out, I'm a devil inside. Gonna go all night, 'cause you know we rage and ride. We don't sleep at night.
Cześć, siemano, witajcie, ja witam was na naszej ulubionej serii. Jak widzicie, nowe zestawy, ale stara ekipa, czyli jest ze mną Adib i Patryk.
Jestem, jestem.
Siemano.
Adib, zostaw mojego Fendta, proszę, tak? Yy, no, jak widzicie, dzisiaj akcja siewy na moim przepotężnym polu.
Rozgrzewałem silnik tu.
Patryk służy mi swoją pomocną ręką i
O kurde, czekaj, pomocna ręka to musi sobie powyłączać.
rozsiewa mi nawóz pod korzeń. Ja i dzisiaj będą siewy pszeniczki.
Nie wiem w ogóle dlaczego od tej strony zaczynamy.
Elegancko.
To jest najgorzej te wszystkie drzewa pomijać, ale okej.
Yy, Pierw tam Patrykowi mówiłem, żeby mi w koło objechał, bo chcę zrobić objazd w koło. Yy, Mieć już powiedzmy poprzeczniaki zrobione i tak dalej.
Kurde, co nim tak miota?
Nie wiem. Może masz adaptacyjne włączone, aczkolwiek ja zawsze to mam wyłączone, nie wiem.
No to ty sobie wyłączasz, nie? Ja sobie muszę włączyć, wyłączyć sam.
No. W sumie Patryk dobrze to zauważył, że tutaj mam takie zawijasy na początku, no ale damy radę. Jakoś sobie poradzimy. Mam tu już elegancko uprawione to poletko, dlatego śmia... wiem, że to nie ma kamieni, nie ma żadnych dziwnych rzeczy, dlatego śmiało dwadzieścia na godzinę sobie siejemy. Bez problemu.
Du- dużo.
Jak widzicie, troszeczkę inna perspektywa kamerki, stwierdziłem, że tam się trochę inaczej.
Ty, Redo, propos tych
Słucham.
Aż się zaskoczę.
kamieni. Ostatnio też ci tak Patryk mówił na polu. Kombajn do wymiany był.
Ale to jest moje.
To jest jego.
Tego pola jestem pewien. Ogólnie tutaj w le z lewej, w lewym rogu powiedzmy widzicie taki tam placek jest właśnie, te tam są belki.
Widzicie.
Widzimy.
Z czasem będę te belki ubierał i je wywoził powoli, żeby tutaj zrobić taki jeden, jednolity, ładny kawałek. Może coś się zobaczy, może coś z nich jeszcze będzie, chociaż wątpię w to, bo to trochę, trochę tutaj leży. Pole jest ogólnie bardzo fikuśne, jak widać.
Ładne beleczki.
Ale trzeba sobie jakoś poradzić. Takie wybrałem, takie zrobiłem.
Takie zrobiłem.
Ogólnie w pierwszym sezonie tej serii już te pole powstało, ale na nim chyba ani jednego odcinka nie nagrałem, tylko pokazałem, jak tu Przemek urzędował, jak tu uprawiał.
To jest.
No, ogólnie to Przemek jest z nami w tle, ale nie jest z nami w farmingu.
To też się zgadza.
No.
Y, ja jestem aktualnie na Anfield.
O kurcze pieczone, coś mi tu tekstury nie załadowały się. O dobra, się załadowały. Chyba przypadkiem Patrykowi wsiewkę zrobiłem do pszenicy. Dołożyłem uprawowo-siewny zestaw.
Nie, to to mi tam się ten siewką siał, się, się siało, nie? To nie ty mi, tylko ja se sam.
Ale że ja ci wsiewkę pszenicy tam zrobiłem. Kawałkiem.
Dobra, tam i tak idzie ten siew bezorkowy, to ja to przerobię, nie?
<laughs> Jo. Co tam, Adi, po siebie działasz dzisiaj?
E, orka jest robiona ostro.
O, proszę bardzo. Jak widzieliście u Patryka, bądź nie, jeżeli nie, to wypadł do niego. Zobaczyć, co robił. Pomagałem mu.
Raz.
Tak, to jest rozkaz.
Redo pomagał, przeszkadzał bardziej, ale dobra.
Co? Ja? Ja ci zawsze pomocną ręką przysłużę.
Żartuję. Żartuję.
Jak, jak wiecie, ten siewniczek ma dwanaście metrów, także dosyć...
Ja na twoim miejscu zamiast jeździć według pola, to bym se wyrównał teraz tutaj o taką. Jak sobie właśnie rogalika zrobiłeś.
A myślisz, że co będę robił?
Ja muszę, muszę zajechać właśnie G P S-ika ustawić.
Kurczę, ciekawe jak ty... Nie trafię tak, kurczę, tak jak ty tam się rozsiewałeś. Muszę się trochę przesunąć. No jest fikuśny kawałek, ale przynajmniej z fajnym klimatem. To...
Takim, gdzie jest dużo zapierdolu.
No, ale wiesz, to fajny klimat nadaje. Ogólnie, jak wiecie, już po obejrzeniu odcinka Patryka, on tam sobie wycina las powoli. I ty w sumie też tam będziesz miał fikuśny kawałek, mordko.
No ta, ale wiesz, se go wykwadratuję.
Mm.
Prędzej. Bo tam wiesz, mi się nie opłaca na przykład robić. Nie no, w sumie to będzie kwadrat, nie? Ale tam tylko przy tym zakręcie będzie taki ten zajazd. Tak to kwadracik.
Spójrzcie ludzie, jak teraz tak patrzę do tyłu, jak to pięknie wygląda. Oj, tu nie mam poprzeczniaka właśnie. Muszę się przyzwyczaić.
Zostaw sobie margines.
Ja wiem. Tylko że się odwróciłem, patrzyłem, jak ty jakby na moich plecach jedziesz, nie?
Jo, ja sobie teraz marginesa zrobię, bo mam nad, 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 nad tego nadsiew.
Jak to fajnie wyglądało. Znacznik, cyk. O. Tam Patryk mi poprzeczniak zrobi, to go sobie obsieję.
Od razu. No tutaj, mm, dlatego chcę tych balotów się pozbyć, bo tu mam dużo pierdzielenia się z tym. Ajajaj, nie wiem.
Chłopaki to zabiorą.
Nie wyliczyłem odległości.
Firmy chłopaki to zabiorą.
<laughs>
Oni się tym zajmą. Na, na zimę do opalania się nada, tylko wysuszą.
Trzeba o tutaj tak to obsiać ładnym winklem.
Wyszło.
Cyk, myk, fuch, ciabach. O. Proszę bardzo. Pięknie. Dobra, lecimy teraz tutaj, to dosiejemy ten mały klinik.
A co to jest ten nowy nabytek?
Co?
Przy siewniku?
Nie, no wiesz, no siewnik jest w sumie takim nowym nabytkiem, bo go pierwszy raz dopiero pokazuję na odcinku.
No to się pytam właśnie, czy nowy nabytek, czy nie.
Ogólnie... A, no na dobrą sprawę tak.
Bo czy pokazywałeś go wcześniej? O to mi chodziło.
Nie. Chyba że gdzieś tam e, rąbek tajemnicy gdzieś był uchylony na odcinku Adiba.
Wiesz, jak to jest pierwszy odcinek z tym siewnikiem, to nowy nabytek, nie?
No.
To nie jest stara historia.
<laughs> Dlatego był początek odcinka, że nowe nabytki, ale stare mordy.
Niedawny zakup. Daj sobie taki tytuł.
<laughs>
O, możesz sobie dać, możesz pomysł.
Widziałem jakaś Coca-Cola na bogatości u sołtysa w fendzie leżała, to aż się łyka wziął. Mam nadzieję, że to nie jakiś olej tam.
<laughs> Olej napędowy, bo kola za droga.
Nie, no co ty.
Mówię, sołtys zaufam.
O, odrdzewiacz to był.
Odrdzewiacz.
Bo taniej.
No.
A kurwa, siedem złotych.
Jak widzicie, naprawdę no, tym dwunastometrowym siewnikiem to idzie co tutaj zrobić. Bo...
No ale ci powiem, jak już te fikusie, fikuśne frajerstwo posiejesz, to
Nie no stary, nawet te fikuśki, zobacz, ja tu już mam skończone ten najgorszy kawałek na dole.
G P S i... No to, no ale teraz o, sam G P S ci zostaje.
No. No i tam na górze trochę. Fiku, fiku miku.
Poprzeczniak sobie dupnie, jak już jedziesz.
Jo. Ja sobie teraz w górę pojadę. Tutaj jakieś mijaki sobie tutaj dosiejemy. O, cyk, myk, fuch, tempomacik. I lecimy. No to jest już wygoda, nie? Tak.
Nowe technologie. Idzie szybko.
No, taki sprzęt, takie wszystko, to wiecie, to, to, to już jest ten, to już jest wygoda. Patryk, tam ci starczy nawozu?
Tarczy, chłopie, no spokojnie, ileż do tego nawozu pod siew idzie.
E, sto osiemdziesiąt kilo ustawiłem dawkę.
Ja jej nie przestawiałem.
No, to dobrze. E, ładnie to ci tu idzie, zaraz będziesz miał koniec w sumie. To kurwa, po co ty poprzeczniak dwa razy zrobiłeś?
No co, miałem jechać później na pusto?
Kurczę, ładnie to idzie. Mam osiem minutek odcinka, a już sporo zasiałem.
Wiesz no, patrząc na to, że my w osiem minut zrobimy trochę, <laughs> a niektórzy w osiem minut umieją nagrać odcinek, to wiesz. I na tym odcinku są ciekawe rzeczy, to dziwo.
Kto? Kto osiem minut odcinek nagrywa?
Znaczy, no wiesz, no nie chodzi o takie typowe gameplaye, nie?
A. I tak nie wiem, o co ci chodzi do końca. No ale no, tak, Patryk ma rację, no.
Pierdol głupoty.
<laughs> Jak zawsze.
No jak Adib się nazywa, muszę nadrabiać za dwóch.
<laughs>
Trochę, to, więc trochę mówię sobą, trochę nim.
No.
Ja tu się skupiam, a nie. Te głupoty po twojej stronie, te mądre rzeczy od mojej.
Nad czym?
No chyba odwrotnie.
To jest głupie, ale działa, to nie jest głupie.
Obyś. No chyba, że <laughs> coś jest głupie.
Ej, Patryk, zerkniesz mi, czy tu jest już full na nawożenie?
Oczywiście nie ma problemu. Mordeczka, abym tylko jakieś drzewo nie wysprzęglił. Mm. No.
O, sztos.
Tylko na tym trzydzieści jeden, nie. Jedyne pole na czerwono wymaga zaorania.
Tak, wiem, bo tam jest orka, no. Tak, bo jak widzicie, czekajcie, zaraz wam pokażę. O, tutaj oreczkę trzeba zrobić ogólnie.
Na które pole ci teraz siać?
E, teraz może zjechać do mnie na chatę i tyle. Nie potrzebuję.
Dobra.
Dzie- dziękuję za pomoc. Coś tam chcesz za to, czy nie?
Ty mi pomagałeś przy lesie, ja ci pomagałem tu.
Gitara. To w kontakcie.
Ja ci jeszcze beczkę pożyczałem, ale wyszedłem z tego na plus, to się nie odzywam.
No.
<laughs>
Ja patam.
Na razie.
Nara. Audi w gazie na razie.
Nie pobijcie się tam o beczkę gnoju.
Gdzie to Sibirady się wyłącza, kurwa. Jeszcze mi się ten ciągnik przyda.
Ale ma wrócić do mnie na gospę, a nie w krzaki i w tataraki.
Kurwa, słyszał.
<laughs> Ty kurwo. Jak go utopisz, to oddajesz pieniądze. Za las.
Ja no żartuję. Ładowarkę mam, po co mi twój ciągnik z turem?
No wiesz, taki ciągnik dwieście koni, to niektórzy by wtulili. Zwłaszcza Fenta.
Ładowarka, ładowarka mi w tym momencie jest bardziej, wiesz, wydajna niż taki ciągnik. Bardziej skrętna i tak dalej, więcej załaduje.
Znaczy wiesz, no zależy do czego po prostu potrzebujesz maszynę, tak?
Akurat, no to ja się zajmuję dalej lasem, jak już mu wspominałeś, nie?
Ogólnie ludzie, powiem wam tak, yy, chłopakom już mówiłem o tym, ale planuję zrezygnować z hodowli świń, bo jest to dla mnie nieopłacalne. Prawdopodobnie pozbędziemy się świń, świń, wyburzymy świniarnię i z materiału, który odzyskam, część dopłacę i właśnie postawię drugi kurnik.
Będą kuroki.
Myślę, że to będzie lepszy biznes dla mnie.
Jak wolisz.
A obornik to przecież i tak będę miał z kurników, bo jednak jakoś muszę pościelić tym kurkom, żeby na betonie nie siedziały, bo sobie łapki jeszcze...
Kurz, kurzaka będziesz zbierał.
Jo.
Przemek, jak tam Champions League? The Champions tam?
Zero.
Przegrywasz, bardzo dobrze.
To jest.
Chujowo.
No, teraz taka chilloutowa robota. Ja sobie ręce założę, o. Ciach. I można jechać.
Dawaj do świecę na odcinku. Kto obejrzy, ten będzie wiedział.
No, nie masz psychy.
<laughs> Nie, no świecy na odcinku nie robimy. To na live'y. W sumie muszę live'a teraz odpalić jakoś.
Czemu?
W niedzielę...
Dawaj, odpalaj zaraz.
To nie...
Dopiero dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga.
Nie. Ty, w tą, w tą niedzielę może odpalę, bo raczej na mecz nie pojadę. Co to się stało?
Co?
Odwaliłeś.
Siewnik mi się złożył.
<laughs> Taki dobry sprzęt tam.
Tak samo jak ty na fotelu. No. Jaki właściciel, taki, taka i maszyna. No.
LOL.
Kółeczka się składają.
Urada wszystko się składa.
Jak dotrwaliście do tej minuty, to napiszcie w komentarzu, kółeczka się składają.
Kółeczka się składają i Adiba zęby wypadają, ale...
Pokczam widzowie.
Ej, ale mam teraz mindfucka, co się kurwa stało właśnie w tym momencie. Aha,
A nie
Nowa
bo ja...
kliknąłeś X gdzieś?
technologia, ja se taką ręce zakładam i, i już.
Dobra, ja zamiast X nacisnąłem Z, albo jak klikałem C, to kliknąłem X przy okazji. <laughs>
No, wiesz, no taka nowa technologia, aż se ręce zakładam, to się samo składa. Siewnik mówi pierdolę, już nie chcę robić.
Ręce zakłada, to się zakładają te na siebie, nie?
Siewnik mówi biorę urlop.
Ej, my mieliśmy tą kamerę, że się na shifcie przybliżało, czy na czymś? W środku?
Eee, w środku czy...
To się chyba fowa ustawiało. A, ta realistic kamera już dawno wyleciała.
No, bo Venomowi I C nie działa.
A.
Komu?
W Pumie, w Pumie.
<laughs>
Co kij
No.
Komu?
Picanto, Audi Picanto?
Komu?
W Audi P... Temu co...
A kto to jest?
Eee,
Nie wiem.
Komu?
Taki film Venom kiedyś oglądałem.
O,
Znaczy słyszałem o takim czymś.
no ja też.
jak widzicie, znaczniki super, kurcze.
Ja, ja teraz na dwójce byłem. Znaczy nie byłem, ale jeszcze będę.
Ja mnie nie interesuje żaden Venom. Nawet w kinach nigdy go nie oglądałem, tylko reklamowali go jak pojebani w telewizji, że to niby fajne było.
<laughs>
Było fajne, ale... <laughs> Wiemy jak jest.
No ale się skończyło, no.
No.
Gaz Picanto się skończył.
Jak widzicie, nasion mi na pewno starczy na to pole.
Benzyna za droga, już nie można.
Adib czasami jak się odzywa, to mam wrażenie, że on po prostu z beki pęka.
Adib zobacz, zobaczył ten, przejrzał się w lustrze i beka, kurwa.
No, żebyś wiedział.
Tu macie zdjęcie Adiba w prawym górnym rogu Redo wkleja w postprodukcji.
To jest takie... Nie wkleję, bo nie mam jego zdjęcia. Nikt mi nie wysłał.
No ci wyślę. Co?
Nie wysyłaj mu.
E, a kto, a kto wam wycinał wszystkie zdjęcia? Masz na pewno.
Nie wysłałeś tego, mordo.
Kurwa, jak nie? Na pewno wysłałem.
No nie. No nie.
Ja mam u siebie na dysku.
No widzisz?
Wszystko i twoja. Tylko Przemkowego nie ma.
Mi nie wysyłał Patryk nic.
Widzisz?
Wysłał.
Wysyłałem, no maila masz.
Nieprawda.
Wysyłał, no.
Ktoś tu maili nie przegląda.
Ni chuja.
Ej, nawet nie wiem, czy od ciebie tego nie mam.
No co ty? Nie ma szans.
No.
Ktoś, ktoś tu maili nie przegląda.
Ja ci mówiłem o tym, żebyś mi wysłał i nie wysłałeś mi tego.
No wysłałem później na następny dzień, z rana.
Lubelska P S D to miało.
Nieprawda. Na którego maila? Jak się zaczyna?
Nie mogę powiedzieć.
Ale M czy R się zaczyna?
A ja pamiętam na którego, na tego co zawsze wszystko wysyłałem.
Kurwa mać.
Mam jednego maila.
Aha. To dlatego nie dostałem, bo mówiłem, żebyś na drugiego wysłał to.
Do drugiego też mam.
Tylko że na niego już nie wysłałeś. Co zrobiłeś, że mnie zlagowało? <laughs> Aż mi urwało. Kurczę pieczone.
No ja nic.
No nie, nic. Stręża używałeś, chujniku.
Nieprawda.
Prawda?
Zgłaszam sprzeciw. Chłopaki z Ekostartaku pokazywali mi, jak się rzuca oszczepem.
Tak. No właśnie.
Kudami.
Dobra, jak widzicie, Adib jest na sto sześć, sto siedem, przyczajkę robi. Co on tam robi?
Orkę.
Wolo. Na ostrą skibem.
O.
Nie no, na tempo.
Taką najostrzejszą.
<laughs> Tempo dzidę? No, to tak fajnie idzie, widzę już piętnaście minut odcinek, szesnaście minut mamy. Chyba to dosieję, chociaż nie wiem, się zastanawiam.
A ja widzieliście kiedyś opuszczony, obracający się pług?
Tak.
U ciebie.
Dobra, ludziska, robimy ostatni przejazd. Przerzucimy się szybko na gospę. Pokażę wam ciągnik, który wymieniłem za faworita. Wziąłem kolejne Vario. dziewięćset... Nie, nie, sorry, pardon, osiemset Vario to jest.
No, był na testach, nie sprawdził się na razie.
Co?
On nie był kupiony?
Się nie sprawdziło.
Tamten Fendt?
Tak.
Tam on był kupiony, nie?
I on poszedł w, poszedł w rozliczeniu.
No.
Wtyki mam u dealerów. Narkołyków.
Był taki jeden kiedyś u nas, na wsi obok, ale niestety posypał się.
No.
A takie miał fajne, kurde.
Ja się ostatnio dowiedziałem, że był fliz- fryzjerem, nie?
Dobra, lecimy do mnie na gospę.
Ty mówisz. Goliłeś się u niego? Na łyso?
No. Tylko w więzieniu.
Przy okazji obczaimy Adiba.
Do więzienia. Znam kawał kucharzem więziennym.
Jak widzicie, Adib ora łąkę.
Może lepiej nie mów.
Że zawsze lubię być kucharzem w więzieniu.
Też.
Zawsze pytam, czy na miejscu.
A, no.
Czy na wynos?
Jak widzicie, już wam się tutaj ukazuje piękny zestawik. No Fendt brudny, bo już nim robiłem z tym kultywatorkiem.
Max zestawik.
Jak widzicie, to jest, jest to Fendt osiemset dwadzieścia osiem Vario. Także mówiłem, nowe maszyny, ale stare mordy.
Dokładnie.
Nic się nie zmieniło.
Pojedziemy na pole, na którym jeszcze nigdy nie byłem na odcinku.
Tylko do mnie nie przyjeżdżaj.
Nie, jak na razie to jadę sobie zatankować paliwko na C P N. Po drodze mam. Jak widzicie, dźwięk, e, znaczy ten Fendt ma bardzo fajne, fajnie dźwięki zrobione. W środku strasznie tłumi, na zewnątrz jest go mocno słychać. To mi się podoba akurat nim. O, dobra, tu mamy C P N-ik.
Panewka, panewka zębatotrybowa, wielozadaniowa do wymiany, widocznie jak tak tłucze mocno.
O. Kurczę, R miał być. Coś mnie się tu przestawia.
Ceny paliwa w farmingu są takie, że w realu chciałbym takie mieć, naprawdę.
Yy.
No.
Właśnie zaraz zobaczę, za ile paliwko jest. Ile? sześćset litrów tu się mieści paliwa?
Zaraz muszę swojego tankować.
Jo cię chwyta. Jak widzicie...
sześćset litrów paliwa za dwie stówy.
Widzicie... Nie. sześćset zapłaciłem. Ale miałem jeszcze jedną czwartą zbiornika.
O kurde. Z za litr, nieźle.
Dobra, jak widzicie, paliwko jest po cztery sześćdziesiąt cztery.
Nie no, euro za litr, cztery złote.
Dieselek. Lecimy na koniec wioski, jak nie na drugą wioskę. Na dobrą sprawę. Elegancko. Jak ci Patryk tam idzie?
Wiesz czego mi brakuje w tym klasie Redo?
Hmm?
W tej mojej teleskopówce?
Hmm?
Że ona jest fajna, nie? Elegancko wszystko. Ona ma z tyłu zaczep nawet do przyczepy, nie?
No.
Ale jakby w niej jeszcze był ten taki, że możesz sobie wziąć na przykład teraz ja bym chciał sobie taki chwytak do ciągania za sobą, wiesz, rzeczy. Podczepić, to wiesz, to jest na...
No to w Merlo to jest.
No właśnie. No ale wiesz, to ja będę ładowarkę zmieniał.
<laughs> Ale to tylko Merlo ma.
Wiesz, jakbym w niej mógł to ulepszenie.
Ja w żadnej innej ładowarce tego nie widziałem jeszcze.
Deutz ma. Mi się wydaje.
Nie widziałem ładowarek Deutscha. W realu.
Myślałem, że... Aż kurde wpiszę.
<laughs> Deutz Fahr ma w ogóle ładowarki?
Nie wiem właśnie, tak coś. John Deere na pewno ma, New Holland ma, Claas ma, Case ma.
Ma.
John Deere?
Ma, ma, ma.
Ma John Deere, no.
Pamiętam. A w jedenastce jaką ładowarkę ładowałeś?
Nie miałem jedenastki.
No to Deutz Fahr tam był.
Ja grałem w... Ja w jedenastkę grałem, ale ile to lat temu było? <laughs> Może ja nie grałem w rok wydania, ale...
O, dobra. Gałąź do, do obcięcia <laughs> jest.
A no jest. Są faktycznie. Ale ty taką miałeś w jedenastce? Nie.
Tak. Pisz sobie ładowarka L S jedenaście.
Boże. Zobaczę później. Powiem ci tak, ja w jedenastki to nie odpalałem od... Nie wiem, sześć lat.
Mi coś tak przebłysk pamiętam.
Spróbuję, spróbujemy pojeździć w skos. Tylko G P S-a w sumie, nie wiem, gdzieś na piętnaście stopni.
Czekajcie, zobaczymy coś. Ustawi się tak, o, superancko jest. Opuszczamy i ciśniemy z koksem. Wskosik to sobie zrobimy, wyrównamy trochę poletko, bo tu taka górka jest jeszcze po orce. To żeby można było superancko siać.
Czekajcie.
Tu już rozrzucałem ten yy, związki yy, potas i ten i krzem, bo tu będę siał później, yy,
W jedenastce chyba nawet ładowarki nie było, tak coś tak patrzę. Nie wiem. Chyba nie było.
bo później będę tutaj siał sobie rzepak na tym polu.
Wiem, że taka dojczowska ładowarka gdzieś była.
Mhm.
Pamiętam ją. Chyba w trzynastce.
Chociaż tak teraz sobie pomyślałem, że moje priorytety siewów się zmieniają, bo jednak te będę
Nie wiem.
Dobra, sorry, awantura jest.
kończył
Drą się do mnie, nie słucham ich.
będę kończył no, obrządek świń.
Po co robić obrządek?
No właśnie.
Znaczy, no będę kończył z hodowlą świń, tak? Także raczej w sumie teraz tak sobie pomyślałem, że aż tak dużo rzepaków nie będę siał. Bardziej pszenica i, i, i soja zarobkowo, tak? Powiedzmy. Pszenica, bo do kur, może jęczmień ewentualnie, coś, coś tego typu.
Już motogodzinę nabiłem, kurde, na tym lesie.
Hm.
Na ładowarce.
Kurczę, tutaj trochę uprawa jak G R Motion, tylko nie ten ciągnik, bo to troszeczkę ten agregat trochę wygląda jak takie brony dziesięciometrowe. W skos jeździmy. Także wygląda to elegancko. Jeszcze tak z pięć minutek odcineczka i będziemy kończyli. Nie ma co przedłużać. Może jeszcze Adib coś by chciał nagrać dzisiaj.
Mm, dzisiaj raczej nie.
Adi ma awanturę.
No to co? Wyebany.
Mm, Nie wiem, co się gadali do mnie, zamknąłem drzwi.
Pedał dymy na odcinku.
Słucham?
Nie wiem, co Adib powiedział, ale wcale go nie było słychać.
A. No to fajnie.
Nie no, Adib mówił, że nie, nie słucha nikogo, tylko nas słucha.
No tak.
O. Awanturen w domen na pokojen. Wjazdem na chaten.
Będzie beka na odcinku. Nie odpalaj.
Nie, nie odpalaj. Ty nie odpalaj.
<laughs> Odpal, odpal, Patryk.
Nie.
<laughs> Odpal.
Odpal, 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 dawaj.
Za te, za te drzewa na drodze, za te drzewa.
Zabraniam. Jakie drzewa? Przecież mu pomagałem. Odjebać się proszę. Bramę mu zrobiłem. Flaszki mi nie postawił.
Zostawcie Reda. Za, a na, na, jaki, na jaką okazję ta brama była?
Eee.
<laughs> Na to, żebyś odpalił.
Z stulecia... Yy, ja pierdolę. I w tym momencie ludziom wybuchły uszy. I takim akcentem zakończymy ten odcinek. Jeszcze się przejdziemy w jedno miejsce. Nie powiem jakie, będzie to niespodzianka. Cześć Patryk.
Nagraj mnie jak podnoszę, na, nagraj mnie jak
Co robisz?
<laughs> Nie.
podnoszę, kurde.
Co on mu tam zrobi zaraz?
Sporo lasu wyciąłem, co?
Mm.
Eee, panowie, ja muszę iść zrobić tego. Z W.
Dobra.
Mhm.
Dobrze, to, także na kolejny odcinek zapraszam do Adiba, na ostatni do Patryka. Wróćcie. Także na razie strzałeczki, trzymajcie się, cześć. To by było na tyle dzisiaj.
Nara.
Na razie, cześć.
Piona!